Historyjka. Wczoraj byłem po ziemniaki, kupiłem worek ziemniaków takich. Dzisiaj jadę do faceta powiedzieć, to był warzywniak. Polski, u Polaka warzywniak. Mówię, panie, zobacz pan, co pan mi sprzedał. Nie? Mówi, on mi chciał wmówić, że to jest, że to jest ten, nie? Że to jest normalne. Że to jest normalne. O takie coś. Normalnie na bezczela mi wmawia. To jest normalne, panie. To tak ma. Baba jakaś w kolejce, co stała, kurwa, zanim się, kurwa, wstawiła. Za tym, kurwa, nieuczciwym sprzedawcą. Pewnie taka sama, kurwa, dziwka pierdolona jest, kurwa, nieuczciwa. Jak i on. Czyli, kurwa, Polak, prawdziwy, kurwa. Katolik. Yy, co tam jeszcze? No. Mówię, dobra, panie, nie chcę od pana, chuj tam, nie? On nie chce mi dać za bardzo, nic tam. Nie chciał kasiory na pewno oddać. No i ten. No i mówię, no to dobra, niech debile kupują dalej, kurwa, bo mnie wkurwili, że to im pasuje wszystko, kurwa, nikt nie chodzi, nie, nie odnosi, kurwa, czegoś takiego, kurwa, tylko się wpierdalają to pewnie te, kurwa, downy. No i taki debil powiedział, co do mnie powiedziałeś? Debilu do mnie powiedziałeś? Mordy miał, kurwa, debila normalnie, Polaka debila, kurwa. Kretyna jakiegoś, ruski taki, kurwa, typowy ryj. No. No i chuj. No i sobie pojechałem i chuj tam. No, historyjka taka, sprzed chwili.